What can I do?
Co mogę dla ciebie zrobić? Możesz naprawić dla mnie mój ekwipunek magiczny.
If I can't fix it,
56 sztuk złota, bierzemy. Tak, łuk zmęczenia, oczywiście. Przy okazji naprawimy wszystko, okej.
let me take a look.
I zobaczymy, czy coś mogę tobie sprzedać, mój kolego.
Go ahead.
May I interest you in some of...
Powiedzmy, że damy taki procent, okej. I co ja ci mogę sprzedać? Cierń cierpienia, tak. To nam się nie przyda. Słaby kostur lodowej burzy, tak.
That's more than I'd usually pay.
Mhm.
You got a great deal there.
Sztylet. No i to chyba wszystko, na to wygląda. Dobra, ile mamy, ile możemy dźwigać? O, jesteśmy wolni, tak jakby. Aha, właśnie, chciałbym jeszcze zdobyć jakiś lekki hełm.
What? Have a look around. You won't find better prices in all Tamriel.
Ale nie wiem, czy ty cokolwiek masz. Ty masz wszystko ciężkie, niestety. A może ten twój kolega będzie miał?
Farewell.
Zobaczymy.
What do you...
What you want?
Armor, weapons, I have it all. How may I help you?
No niestety bieda. Dobra, dziękuję ci bardzo.
Farewell.
Więc idziemy do Busz Grokasza. Busz Grokasza, dokładnie. Ciekawe, jakie zlecenie nam teraz da, ale przeczuwam, że jesteśmy naprawdę przy końcu, bo kojarzę tę misję już. Dokładnie kojarzyłem z tym długiem, tą misję, którą przed chwilą wykonywaliśmy.
Going fine.
Więc jesteśmy bliziutko.
What do you want?
O, tu mamy kowala. Tak. Możliwe, że on będzie miał jakiś hełm. Zobaczymy. Albo ona.
The march right.
<laughs>
What can I interest you in?
Szabla kapitana Kurdana. Absorpcja ostrza 10 punktów przez 30 sekund. Zwinność 10 punktów, wytrzymałość 10 punktów przez 30 sekund na uderzenie. Jak zwykle nic ciekawego. Dobra, możemy stąd wyjść.
Good day.
Good day. Good day! Już mnie zaczyna odbijać chyba. Bus Grokarz, bus Grokarz, busz Grokarz.
What is
Nie mówcie, że będę musiał go szukać, tego idioty. A tak właśnie przeczuwałem. O, jest tutaj.
Greetings to you.
O, koleś ma buławę szklaną.
You need to finish out the contract with Biena Amelia. Got a sword and armor for her, huh? Not bad.
Ile dostałem zapłaty? 1000 sztuk złota, okej.
Nothing now. No.
Aha, awans.
You're due for advancement. I hereby name you Protector of the Fighters Guild.
Opiekuna Gildii Wojowników, zajebiście! Także możemy teraz wziąć sobie kontrakt na ten awans.
I've been told to send you to Chorrol for some duties.
A raczej na tą pozycję.
Speak with Orion.
Okej, musimy teraz udać się do kolejnego miasta, bo tutaj już nic nie ma niestety.
Good news from Kvatch for a change. How are you today?
No i dalej, ładuj się szybciej. Dobra, zapiszemy sobie grę. <clears throat> No i zobaczymy, jaką teraz misję dostaniemy w Gildii Wojowników. Oby to było coś związanego z szukaniem. Że idziemy do jakiejś krypty, jakiegoś grobowca i tam czegoś szukamy.
Hello.
Bo ja to lubię, po prostu.
Well met. I've got another job for you, slightly off the record. You'll be going on a mission with Vorenus Daunton. You're to accompany him and make sure he succeeds. He needs some time in the field to get... Valena coddles the boy too much. Doesn't want him...
Aha.
Valena Daunton, if...
Poczekajcie, bo coś mi tutaj nie pasi.
What is it? His mother's... And...
Dodano oznaczenie na mapie, tak? Szlachta trunek, aby młody Donton nabrał pewności siebie. Mam pomóc Wiranusowi odnaleźć Galtusa Prewię w pieczarze Non-Will na północny zachód od tego miasta. Okej.
Time's wasted.
Chyba mam się jeszcze do kogoś udać, chociaż nie wiem do kogo. Nie słuchałem tego kolesia. Don Villain, Winley, Donton.
Greetings, guildmate.
Vitelus, jaki Winley, Boże, co ja pierdolę już.
A mission? Well, of course. I'm sure we can do this. You say this... Oh, I'm prepared, of course. I'm sure there's no need to speak to my... Yeah,
Okej.
I'm with you.
I możemy teraz z nim wyruszyć, tak? Wygląda na to, że tak. Okej, tu mamy tą miejscówkę, tą pieczarę. Tylko będę musiał się tam udać, a najbliżej mam z tego głupiego miasta. Dobra. <clears throat> Więc wyruszamy.
Okej, z konia raczej nie będę korzystał, ponieważ szybciej uda mi się chodząc, a raczej na piechotę. A gdzie jest ten koleś? Co, on zaginął? Dobra, srać go, on mi się do niczego nie przyda. Nawet. Okej. Nie wiem, czy jak jestem na koniu, czy można jakoś sprintować tym koniem. Nie mam zielonego pojęcia, wydaje mi się, że nie. Tam mamy jelonka, którego chciałbym zabić. No, o, dostał! Dostał! A, nie trafiłem. Mieliście szczęście. Dobra. Czy to jest w ogóle daleko? Niedaleko. Wspiniemy się po tych skałach. Oj, uda ci się, okej. I co, nie mówcie mi, że będę musiał zasuwać tam daleko. Okej, już jesteśmy. Na całe szczęście. I co? I mamy tutaj wejść, tak? Pieczara Nonwell, okej. Wyciągnę moją buławę, ponieważ tą bronią teraz, z tej broni teraz będę korzystać. Będziemy się skradać. Okej, na razie pusto. Spokój. Wychodzi na to, że tutaj niczego nie było po tej części. Musimy się po tej części. <clears throat> Musimy się wrócić. A ty czego tam? Aha, ty jesteś ze mną, dobra. Myślałem, że chce mnie zaatakować. Przybyliśmy z Winarusem Dontonem, Wirianusem Dontonem do pieczary Nonwill. Musimy dowiedzieć się, jaki los spotkał Galtusa Prewię, a ja mam zapewnić bezpieczeństwo młodemu Dontonowi. Okej. Także, o kurde. No, nieźle się zaczyna walka z tymi trollami. Kurde, mocne są. No leż! Może byś mi był taki łaskaw mi pomóc? O! Kurde. Wzrósł poziom twojej umiejętności. Odpocznij i przemyśl tego, czego udało nam się nauczyć. Zajebiście. Trollowy tłuszcz, wytrych. Kurde, troll ma wytrychy. Nawet nie wiedziałem. Mhm.
O, ale to jest długie, tak mi się wydaje. Okej. 11 sztuk złota. O, tam mamy kolejnego głupiego trolla. Go ściągnę z tego łuku. No chodź tutaj! Ohydny! O, okej. Pięknie poszło nawet. O nie, krabie, krabie, krab, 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 który pada na ciosa. Dziękuję. Dobra, tutaj niczego nie ma. Czemu mam takie wrażenie, jakbym źle szedł? Na mapie pokazuje mi, że to nie jest na pewno tutaj. Sala Tytanów w pieczarze Nonwell. Zobaczymy. Okej, to jest tutaj, ponieważ zaznaczyło mi się zielono na mapie. O nie, tylko nie to! To jest tak piekielnie, jak widać, twarde, że naprawdę bym musiał zrobić cięcie, gdybym musiał go sam zabić. Dlatego ja wolałbym nie mieć z nim... O! I lepiej, żeby nas nie trafił, naprawdę. To jest gigant chyba jakiś. Dziki ogr.
I fought mud crabs more fearsome than you.
Leż! Okej, kurde. Dawaj mi moje strzały oraz zęby ogrów. O, co tu mieliśmy? Zwykły pierścień północy, odporność na zimno 15%, bierzemy. Sobie to pięknie sprzedamy. Kurde, w każdym kufrze jest złoto jakieś. Chciałbym jakieś fanty, ale okej. Aha, właśnie, naprawimy sobie ekwipunek nasz. Aha, magicznych już nie mogę niestety, niestety naprawiać. Minusem jest to, że w Oblivionie się rzeczy tak szybko psują. No nie! Kolejni... O nie, kolejne ogry. A raczej kolejny ogr. Dobra, on się skupia na mnie, więc nie będzie bił tego kolesia. O kurwa! Dobra, na szczęście tylko traci przytomność. O nie! Mamy przesrane. Jakie to jest szybkie! Nie! Zostawcie mnie! Okej, pomóż mi! Dobra, leży jeden. Teraz z tymi trollami. Do walki! Do boju!
Ja pierdziu. Ale mnie pierdylnął. Dobra, szybko, szybko, szybko. Lekarstwo Roderika. Aha, tego raczej nie chcę. Tylko nie mamy żadnych mikstur leczniczych. Musimy sobie poradzić tym. Okej, wykończ tego ostatniego. No nie, znowu ja mam się z nim bić. O kurde! Dalej, wykończ go!
Let's get this over with.
Kurde, teraz będę się bawił z nim w berka.
You'll never take me down!
Na to wygląda. Okej, skupił na siebie uwagę. Jego. No, leż!
Let's get this over.
W końcu się udało, dobra, przeczekamy sobie godzinkę, aby zregenerować punkty życia, cudownie. No i zobaczymy, co my tutaj znajdziemy. A, dobra, chyba nic ciekawego, więc lecimy dalej. Tam mamy tego głupiego trolla. O, dostał niezłe obrażenia. Dobra, teraz mogę pomóc. Pomogę ci. Giń. Okej. Przydałoby się jakieś łóżko, abym mógł rozdać punkty. Niestety tego zrobić nie mogę. Ponieważ żadnego łóżka nie ma. O kurde, ale to jest wielkie. Którędy teraz? Wydaje mi się, że tamtędy. O, skrzynia. Hełm ucznia, lekki pancerz, odporność na magię. 9% na siebie. Bierzemy. Kurde, będę mógł to ładnie sprzedać. Kolejny delikwent. Ua! Leż! Tak, to była moja zasługa! On mi w ogóle nie pomógł. Yeah. Żelazna strzała, bierzemy. Okej, lecimy dalej. A, kolejny troll. O, tu jest chyba ten koleś, którego szukaliśmy. Znaleźliśmy zwłoki Galtusa Previl. Musimy wracać do tego kolesia, dobra. Co my tutaj mamy? Połamana tarcza. To mi się nie przyda. Pomożemy mu tylko zabić tego typka. Okej. Stalowa strzała, no i złoto. Ja bym chciał jeszcze... Ja jeszcze się nie cofnę, znaczy jeszcze się nie wydostanę z tego... Z tej jaskini. Ponieważ mamy tutaj jeszcze do obszukania. Znaczy tą jaskinię możemy jeszcze obszukać. I ja tak właśnie zrobię.
Mhm, leżysz. Dobra, przyszliśmy stąd, więc pójdziemy sobie powiedzmy tutaj. Okej, tu mamy jakąś skrzynię łatwą. Do otwarcia. Kurde, źle. Prosty pierścień siły, jak widać niezłe fanty już mamy, będę mógł to ładnie sprzedać. Aha, ale co my tutaj znajdziemy? Pewnie troll. Trolla jakiegoś. Idziesz za mną? Idziesz. O nie, jeszcze gorzej, giganta! Znaczy trolla, znaczy, kurde, ogra. Jeszcze tego brakowało, skup się na mnie, bydlaku. Ła! Spróbuję go wykończyć. W taki właśnie sposób. O, ja pierdziu, niezłe mi bierze obrażenia. Co to jest? Minotaur! Jeszcze tego brakowało! No wykończ go! Teraz Minotaura. O kurde, Minotaur jest jeszcze potężniejszy. O fuck. Długie godziny ćwiczeń z wszelkiego rodzaju bronią sieczną odniosły skutek. Osiąga stopień czeladnika w walce ostrzami. Możesz teraz rozbroić przeciwnika swoim atakiem z unikiem. Aby go wprowadzić, przytrzymaj przycisk ataku podczas ruchu w lewo lub prawo. Aha. Dobra, się wyleczymy. O nie. Tak, skup się na mnie! Skup się na mnie, on zginie, fajny młot koleś ma. Chciałbym go zdobyć, to jest chyba... O fuck, koleś stracił przytomność. <clears throat> Ale na szczęście jeden... Mamy przewagę, ponieważ ten Minotaur jest wolny! Leży krasnoludzki młot bojowy. Tak, nie jesteśmy przeciążeni, na to wygląda. Krasnoludzki młot bojowy, ja bym chciał sobie go założyć. Bardzo fajny młotek. Róg Minotaura. Okej. I wpikowaliśmy, jak widać, dużo strzałów tego ogra. Aż w końcu go zabiliśmy. Naprawdę gigantyczna jest ta jaskinia. Jak widać, mamy przejście tutaj, mamy przejście tutaj. Masakra. Ja pierdzielę. Dobra, bierzemy wszystko, oczywiście. <laughs> Hehehe. Ciekawe, jak nam pójdzie właśnie z tej broni. Zabezpieczenie wzrosły, okej. Słaba miksturka mrozu, dobra, bierzemy. No i lecimy tutaj. Proszę, tylko nie... Aha, właśnie, jeszcze się poczekamy troszkę. I jeszcze naprawię ekwipunek. Tak. Mhm. Okej.
Perła ze skazą. Okej, możemy stąd wyjść. Schowamy tą broń na razie. Na razie nie musimy jej używać. Dobra, stamtąd przybyliśmy, więc musimy iść chyba tutaj. Aha, tu jest już wyjście, na to wygląda. Chciałbym jeszcze obszukać jeden korytarz, który tam był na środku, więc się jeszcze cofniemy. Poczekajcie, zobaczę na moje umiejętności jeszcze tylko. Broń obuchowa, walka wręcz. Chyba tutaj nie ma podziału na broń jednoręczną i dwuręczną. Po prostu jest to broń obuchowa. Po prostu mamy broń obuchową, broń długą i broń sieczną, tak? Tak. Czy ja w ogóle dobrze powiedziałem? Wydaje mi się, że coś pokręciłem. Dobra, mniejsza o to. <laughs> Okej, tutaj niczego nie ma, więc możemy się cofnąć. Czy ja w ogóle dobrze poszedłem? Tak, to była właściwa droga i wyjście było... Jeszcze nie tu. Wyjście było tą stronę, tak? Okej. Ja ten odcinek zakończę, kiedy udam się do tego kolesia po zapłatę. Nagrywam ten odcinek, wow, już nagrywam godzinę ponad, ale na pewno ten odcinek będzie pociachany na kilka części, więc bez obaw. Okej, my pędzimy do Gildii Wojowników. Twój koń został w stanie nieopodal bramy miasta. Ale zauważyłem, że broń jednoręczna, tak jak i broń dwuręczna, jest tak samo szybka. Przynajmniej mam takie wrażenie. Okej, ty sobie mieszkasz tutaj, mówisz, tak? Gdzie jest wejście do tej twojej nory? A, tutaj, okej. Przeciętne wejście. Poczekajcie, ja sobie poczekam troszkę, bo koleś jeszcze może spać. Ale zapewne będzie teraz w Gildii Wojowników. Tak jak kurwa mówiłem. Ech.
How do you do? You're back. What have you... Dead? Damn! What got him? I suppose that's it then. Odd that there weren't creatures around. I'll pay Donton for his contract, and I've got this for you.
Co masz dla mnie? Sztylet rozproszenia. No po co mi sztylet? Cholera. Ale co to za sztylet? Sztylet, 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 sztylet. No dziękuję ci bardzo.
And greetings.
Tfu.
Well met.
Aha, postać przeciążona. Ciekawe.
Do you think what happened at Kvatch could happen here?
Dobra ludzie, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja już się z wami tutaj żegnam.
Heard they have good magic players over at the Mages.
Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
The Mages Guild is indeed a fine organization.
Zagrajmy w The Elder Scrolls 4 Oblivion lub w moich innych projektach.
<sighs> Safe travels.
Trzymajcie się, cześć!